Witam wszystkich i witam Was BMW E46 już po konserwacji. Wszystko porobione, poskładane. Tak to wygląda na koniec. Gdzie jeszcze jest tutaj trochę roboty, trzeba założyć koła, złożyć wnętrze. Ale tak to już w zasadzie wygląda finalnie. Wydaje mi się, że wygląda jak prawie nowy samochód. Nadkola przednie też były tutaj nowe zakładane, także elementy plastikowe też niektóre były nowe. No nie wszystko było tutaj wymienione, nie wszystko się dało. Ale samochód będzie, podejrzewam, cieszył kolejne lata właściciela bezawaryjną jazdą.